W Inowrocławskim Magazynie Miejskim witam Państwa Artur Kisielewicz. Oto co dziś przygotowaliśmy w programie.
Sesja Rady Miejskiej. Rozmowa dnia. W minioną środę w ratuszu odbyła się nadzwyczajna sesja Rady Miejskiej Inowrocławia, zwołana na wniosek pełniącego funkcję prezydenta miasta Inowrocławia Marka Słabińskiego. W porządku obrad znalazło się 5 uchwał, które dotyczyły m.in. budżetu Inowrocławia na 2023 rok, opłaty od posiadania psów oraz wysokości stawek podatku od środków transportowych. Inowrocławscy radni podjęli także uchwałę w sprawie obniżenia średniej ceny skupu żyta przyjmowanej jako podstawa obliczenia podatku rolnego. W porządek obrad z inicjatywy pełniącego funkcję prezydenta miasta Inowrocławia Marka Słabińskiego wpisano także projekt uchwały dotyczący zniesienia opłaty od posiadania psów. Projekt ten został jednak przez Radę Miejską Inowrocławia odrzucony.
Rozmowa dnia. Dziś moim Państwa gościem w studiu jest ksiądz Marcin Łojko, kierownik filii Caritas Archidiecezji Gnieźnieńskiej w Inowrocławiu. Witam serdecznie.
Witam Państwa.
5 grudnia, czyli zupełnie niedawno obchodziliśmy Międzynarodowy Dzień Wolontariusza, a tych właśnie wolontariuszy najwięcej skupionych jest no właśnie w Caritasie i to jest w ogóle największa pomocowa chyba organizacja w Polsce.
Tak, myślę, że bo ponad, jeśli się nie mylę, ponad 20 tysięcy wolontariuszy skupia w ogóle cała instytucja charytatywna Caritas w całej Polsce, w różnych oddziałach, w różnych miejscach, w każdej diecezji.
A jak to może wyglądać w Inowrocławiu? Tak mniej więcej?
To znaczy trudno powiedzieć, bo tak z dzieci czy młodzieży to takich osób, którzy gdzieś tam doraźnie zgłaszają się do pomocy czy na zbiórki, no to mamy czasami 200-300 osób, tak? Nawet jeśli chodzi o zbiórki żywności. Tak normalnie to pewnie pracujemy gdzieś w takiej grupie wolontariuszy, tutaj gdzieś około 30 osób, które stale, powiedzmy cyklicznie gdzieś w jakiś sposób przy różnego rodzaju już tych bardziej zagęszczonych akcjach wspierają nas pomocowo.
No tak trochę można też sądzić, ilu jest wolontariuszy po imprezie, którą Caritas zorganizował, żeby im podziękować w hali widowiskowo-sportowej, bo ich tam właśnie kilkuset chyba było.
<clears throat> Tak, to znaczy jeśli chodzi o dzieci czy młodzież, myślę, że w ogóle wolontariuszy w Inowrocławiu, pewnie tak patrząc z perspektywy różnych organizacji skupiających pod sobą wolontariuszy, nie tylko związanych z Caritas, jest pewnie dużo więcej, tak? No bo słyszymy w internecie, czy w telewizji, czy w radiu o różnych akcjach, które dzieją się na terenie miasta i powiatu inowrocławskiego, czy naszego tutaj województwa, gdzieś wokoło Inowrocławia. Tak w szkołach, w różnego rodzaju organizacjach, poza organizacjami gdzieś ludzie się zrzeszają, nie tylko przy okazji jakichś takich wydarzeń tragicznych, nie wiem, typu wojna, tak jak mieliśmy okazję zobaczyć to rok temu, 2 lata temu, kiedy wybuchła już wojna, bo to praktycznie 2 lata minie, ale w różnych organizacjach, bo są zbiórki, czy chociażby karmy dla zwierząt, czy jakieś akcje sprzątania, czy akcje związane z organizacją żywności, jakiejś odzieży, czy czasami pomocy finansowej na jakiś tam konkretny cel.
Czyli tak najogólniej, czym zajmuje się Caritas Polska i też ten Caritas w Inowrocławiu? Czy one się zajmują trochę innymi rzeczami?
Tak, to znaczy nie, my wpisujemy się w ten główny nurt Caritas, dlatego że troszeczkę tak dla usystematyzowania, oczywiście Caritas Polska jest organizacją, która jest w Warszawie i powiedzmy, że nadaje ton dla każdej diecezji, ponieważ w każdej diecezji istnieje samodzielny według praw państwowych, tak z NIP-em, z KRS-em, z tymi wszystkimi wymogami takimi prawno-formalnymi Caritas i on oczywiście już na swoim terenie, to się tak powiedzmy od tej centrali powoli rozchodzi na te mniejsze zespoły. Wiadomo, że dobrze by było, gdyby taki jest cel i misja, żeby przy każdej parafii istniał taki zbiór wolontariuszy, zbiór to może nieładnie brzmi, ale taka grupa osób, która jest chętna do niesienia pomocy wtedy, kiedy ona jest potrzebna. No a potrzebujących zawsze osoby potrzebujące znajdziemy.
Caritas w Inowrocławiu ma też od niedawna swoją nową siedzibę. Jak to wpłynęło na wasze możliwości, na jakość?
To znaczy jesteśmy w trakcie rozwoju. Jesteśmy cały czas w trakcie rozwoju. Spływa jakby to, że została gdzieś tutaj powierzona, znaczy utworzona filia, to spowodowało, że gdzieś napływa więcej tych próśb o pomoc. Oczywiście one są weryfikowane. Staramy się każdy przypadek analizować. Zarzucano często organizacjom różnym, też i kościelnym, że uprawiamy jakieś tam rozdawnictwo. Tak, oto rozdawnictwo ciągle gdzieś tam jest batalia czy wojna, widzimy to też tak gdzieś tam na gruncie polityki. Staramy się każdy przypadek badać, weryfikować osoby, muszą się okazywać swoim, że tak powiem, swoimi czy rachunkami, czy swoim życiem jakoś pochwalić, tak żebyśmy rzeczywiście uwierzyli, że ich sytuacja jest trudna, tak? Oczywiście, że każdy, kto przyjdzie i zawoła i poprosi o jakąś pomoc, zwłaszcza o jakieś ciepłą odzież, a byłby duży mróz, czy jest sytuacja, że jest głodny, to oczywiście takiej pomocy staramy się mu jakoś tam udzielić doraźnie, ale tak naprawdę, jeśli ma to być jakaś pomoc systematyczna, staramy się taką osobę zweryfikować.
To tutaj na poziomie, powiedzmy to lokalnym, ale gdy na przykład Caritas pomaga komuś, nie wiem, w Afryce, to też jest w stanie zweryfikować, czy ta pomoc nie trafia.
To znaczy tak, to już wtedy my się tym nie zajmujemy, dlatego że zazwyczaj w takich sytuacjach mamy odgórne wytyczne od centrali, a już tym problemem weryfikacji zajmuje się tak naprawdę główna centrala. Jeśli chodzi o te pomoce humanitarne czy o pomoc zagraniczną, tym zajmuje się już centrala w Warszawie i tam jest sztab ludzi, którzy organizują pomoc i jadą na miejsce. No, muszę nadmienić, że w tych sytuacjach, zwłaszcza tych wojennych czy humanitarnych, tak naprawdę zanim ruszą wszelkiego rodzaju zbiórki, tutaj gdzieś lokalnie, to tak naprawdę już ta pomoc jest uruchamiana od razu, tak? No wiadomo, że na opatrunki, na środki lecznicze nikt nie będzie czekał długo, stara się już od razu jakąś tam transzę posyłać w miejsca, gdzie jest potrzeba. Oczywiście, że to jest często wiąże się z wyjazdem księdza dyrektora Ilżyckiego, dyrektora Caritas Polska, czy jego przedstawicieli w dane miejsce, jeśli jest to możliwe, tak, albo do osób, które są w stanie, że tak powiem, tą pomoc tam dotrzeć. To nie jest tak, że, nie wiem, organizowany jest tutaj jakiś kontener pomocy, czy to medycznej, czy humanitarnej w postaci odzieży, żywności, to jest po prostu wysyłane i nie wie nikt, gdzie to jest. To jest, że tak powiem, już ustalony odcinek i droga. Dlatego kiedy przychodzi hasło, że jest na przykład gdzieś wojna, czy jest prośba o pomoc, to my się już tutaj wpisujemy lokalnie w to, co nam dyktuje góra.
I jeszcze mam takie pytanie, bo mamy w Europie no, taki totalny kryzys wiary. W Polsce też już chyba możemy o czymś takim powiedzieć. Czy to oznacza też jakby ograniczenie możliwości Caritasu teraz w tych latach, bo jesteście instytucją jednak Kościoła katolickiego?
No, jesteśmy gdzieś tam związani, chociaż Caritas jest tak przy episkopacie, przy instytucji Kościoła, możemy powiedzieć osobno, natomiast no, w Caritasie udzielają się paradoksalnie też osoby, które być może gdzieś utraciły wiarę albo są niewierzące. Tak? I ja wychodzę z takiego założenia, że jeśli ktoś czuje w sobie potrzebę pomagania, tak to znaczy, że gdzieś to ziarno dobra w nim, jakkolwiek by to nazywać, kiełkuje i warto, żeby taką osobę gdzieś tam docenić. My nie pytamy o to, czy ktoś jest, że tak powiem, jest wierzący, jest niewierzący. Wiadomo, że gdyby to były jakieś sytuacje naprawdę osób, które byłyby związane z jakimiś grupami, nie wiem, terrorystami, nie wiadomo jeszcze kim, no to pewnie byśmy starali się jakoś to zweryfikować. Natomiast no, myślę, że jeszcze ten potencjał ludzi dobrej woli, niekoniecznie wierzących, to jeszcze w Polsce mamy.
I tak pewnie jest też z wolontariuszami, bo pewnie też nie wszyscy są wierzący.
Tak. Dlatego no mówię, dla mnie to nie stanowi wyznacznika to, że zgłaszają się dzieci, które na przykład chcą brać udział w zbiórce żywności, o ile im rodzice nie zabronią, bo to ja nie widzę w tym problemu, tak? I myślę, że każdy trzeźwo myślący człowiek nie będzie zabraniał komuś, zwłaszcza czynienia gdzieś w jakichś instytucjach dobra. Tak jest.
Czyli to mogą być na przykład dzieci, które teraz pomagają przed świętami Caritas, a w styczniu na przykład będą brały udział w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej.
Tak. Tak. Tak, świątecznej pomocy. One tak gdzieś to się, że tak powiem, wymienia. Też dobrze by było, żeby między organizacjami nie było sytuacji takiej, że my gdzieś wzajemnie rywalizujemy, bo przecież nie o to chodzi.
A czy Jakoś współpracujecie również z samorządami, które mają jakieś możliwości, żeby też trochę się pomoc włączyć?
Oczywiście, że tak, jeśli istnieje możliwość. No nie ma też co ukrywać, że Caritasy w ogóle lokalne w całej Polsce, jako organizacja charytatywna według różnych wyznaczników składają też projekty o programy, także rządowe czy samorządowe, więc my też jako Caritas korzystamy z pieniędzy państwowych, z dotacji, które no, według zasad, które dana osoba, dany urząd określi, realizujemy projekty pomocowe, no bo w końcu pomagamy osobom, które no, podlegają pod samorządy, pod miasta, no, to nie są osoby jakoś wycięte spoza, to nie są tylko ludzie kościoła, tak?
Rozmawiamy w okresie przedświątecznym już. Rozumiem, że pewnie w tym najbliższym czasie wolontariuszy Caritas będzie można w wielu miejscach również w naszym mieście zobaczyć.
Tak, już w najbliższy piątek i sobotę wpisujemy się też właśnie w ogólnopolską akcję zbiórki żywności, Tak Pomagam. Tutaj w inowrocławskich sklepach, w Biedronkach, w Lidlach będzie można spotkać młodzież, która będzie zbierała żywność o długim terminie przydatności do spożycia, którą wykorzystamy do przygotowania paczek dla podopiecznych Caritas w Inowrocławiu, z całego Inowrocławia i z okolic.
Czyli robiąc zakupy przedświąteczne nie omijamy wolontariuszy Caritas, wręcz przeciwnie.
Nie omijamy tak, jeśli jest to możliwe. Wiemy, że też żyjemy w czasach, kiedy no może jest nam się trudniej żyje, ale patrząc z perspektywy tego, jak każdy z nas, ja się sam też mogę do tego przyznać, myślę, że tak każdy z nas jednak tej żywności czy jakichś innych rzeczy czasami wydaje na głupoty pieniądze, to warto, żeby to 10-20 zł przeznaczyć na zakup jakichś produktów, a wiemy, że od małych rzeczy można zrobić wiele.
Dziękuję za rozmowę. W naszym studiu gościł ksiądz Marcin Łojko, kierownik filii Caritas Archidiecezji Gnieźnieńskiej w Inowrocławiu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
To już wszystkie informacje w dzisiejszym Inowrocławskim Magazynie Miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.